Cześć, z tej strony Ala Woźniak z infoShare Academy. Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka IT Stacja Rekrutacja, podczas którego porozmawiamy z firmą DLabs.AI. Tym razem gościmy w studiu firmę DLabs.AI, zajmującą się rozwiązaniami opartymi na sztucznej inteligencji. Ze mną w studiu jest Maciej Karpicz, jeden z założycieli i CTO firmy, oraz Krzysztof Miśtal, JavaScript Tech Lead. Zgadza się?
Zgadza się.
Powiedzcie proszę na początek może o tym, jak powstała firma, bo wiem, że początkowo pomysł na startup zrodził się z potrzeby niesienia pomocy osobom chorym na cukrzycę.
Tak, więc początkowo firma powstała w 2013 roku jako firma Diabetes Lab. To był faktycznie startup, w którym próbowaliśmy rozwiązać problem cukrzycy insulinozależnej. Jak każdy startup, gdzieś zetknęliśmy się z problemem dalszego finansowania. Mieliśmy kilka opcji do wyboru. Próbowaliśmy pójść drogą wielu startupów, czyli znaleźć finansowanie od funduszy inwestycyjnych. Z różnych względów nie zdecydowaliśmy się na tą inwestycję, znaczy na tego rodzaju finansowanie i pomyśleliśmy sobie, ok, jak możemy dalej pracować nad naszym produktem i być niezależnym od zewnętrznego finansowania. I wtedy zrodził się pomysł właśnie zbudowania firmy usługowej, która będzie dostarczała rozwiązania oparte o uczenie maszynowe dla firm, które mają dane, ale nie mają kompetencji, które są trudne do zdobycia, po to, aby z jednej strony ich wesprzeć, można powiedzieć tak, zdemokratyzować tą sztuczną inteligencję, a z drugiej strony wypracowany zysk przeznaczyć na rozwój własnych produktów. No i tak właśnie w końcówce 2015 roku powstał DLabs.
A powiedzcie tak w praktyce może, jak wykorzystujecie te dane, jak niesiecie pomoc firmom, w jaki sposób i w jakich branżach można odnaleźć takie informacje?
No, branż jest dużo, tak? I o części produktów oczywiście nie możemy mówić, bo zabrania nam umowy. To są branże począwszy od automotive, poprzez edtech, skończywszy na retailu i jakichś rozwiązaniach dotyczących bioidentyfikacji ludzi. Teraz mamy różny też typ klientów, bo mamy klientów, których biznes opiera się na dostarczaniu rozwiązań dla użytkowników końcowych, czyli tego nazwijmy, zwykłego użytkownika internetu, a mam też użytkowników, czy klientów, dla których dostarczamy rozwiązania, które będą służyły ich biznesowi po to, żeby poprawić na przykład wydajność ich systemów. Tak? Każde z tych rozwiązań jest inne i każde z tych rozwiązań wymaga troszkę innego spojrzenia na problem, ale także innego podejścia i innych później interfejsów, którymi się modele komunikują właśnie ze światem zewnętrznym.
Okej, a jeżeli już rozmawiamy o projektach, Krzysztofie, ty jesteś ekspertem od JavaScriptu.
Zgadza się.
W jakich jeszcze technologiach pracujecie?
A w zależności od tego, czym się zajmujemy, to podzieliliśmy się teraz na dwie części w firmie, czyli software development i właśnie data science. Jeśli chodzi o software development, teraz bardzo dużo wykorzystujemy rozwiązań, które obracają się wokół JavaScriptu i są to rozwiązania z zakresu webówki, rozwiązań mobilnych, czy nawet troszeczkę rozwiązań javascriptowych backendowych także używamy. Korzystamy także z Pythona, w którym też budujemy nasze backendy i bardzo często ten język jest takim pośrednikiem między nami, frontendowcami, a data science i tworzą właśnie taki pomost między jednym a drugim.
Super, właśnie a propos zespołu, wiem, że macie główną siedzibę w Trójmieście, ale też pracujecie zdalnie. Krzysztofie, ty jesteś bodajże pierwszą osobą, która dołączyła w trybie zdalnym, tak?
Zgadza się. Można powiedzieć, że był to swego rodzaju eksperyment zarówno dla firmy, jak i dla mnie, ponieważ ja swoją przygodę z pracą zdalną właśnie też zacząłem od DLabsu. I było z tym związane lekkie ryzyko, czy ja znajdę rutynę, czy się przypilnuję, że trzeba iść do pracy, a potem nie iść do pracy i trochę odpocząć. Natomiast wydaje mi się, że całkiem fajnie to wszystko wypaliło i też dzięki tej wiedzy, tym danym, które zdobyliśmy na podstawie wniosków z tej pracy, udało nam się dobrze zareagować na sytuację pandemiczną i zmienić model pracy z w głównej mierze biurowej na teraz w dużej mierze jednak zdalną.
Czyli jest taka elastyczność i jest możliwość pracy zdalnej w firmie.
Zdecydowanie. Dużo bardziej nam odpowiada to, że to nasi pracownicy, nasi koledzy decydują o tym, jaka forma im pracy bardziej pasuje, ponieważ jeśli pracujemy w komforcie, w swoim tempie, jesteśmy dużo wydajniejsi, dużo bardziej możemy się skupić na rzeczach, które są teraz istotne, odciąć się od szumu, a w momencie, gdy czujemy, że nadchodzi limit tego momentu skupienia, albo możemy się z kimś skomunikować, czy to na Slacku, podjechać do biura, spotkać się i zrównoważyć tą pracę zdalną ze spotkaniem z ludźmi.
Super. Wiem, że wasz zespół to nie tylko zespół odpowiedzialny za kwestie techniczne, ale też fizycy, eksperci od statystyki. Powiedzcie proszę, jak liczny jest zespół i właśnie z jakich ról się składa?
Teraz oscylujemy teraz obecnie między 25 a 30 osób.
Mhm.
Znaczy główne role to są jednak dalej inżynierowie, bo to jest tak, to jest rdzeń naszej działalności.
Mhm. Core.
Do tego mamy osoby od marketingu, od sprzedaży, osoby od ludzi.
Mhm. A jeśli chodzi o zespół IT, jak te role się rozkładają? Czy to jest głównie właśnie frontend?
Można było powiedzieć porówno, to znaczy 33% na frontendzie, 33% na backendzie i 33% od data science.
Mhm. <laughs> Okej, rozumiem, dobra. Jeżeli chodzi o wasze doświadczenie, wiem, że zdobywaliście je u gigantów właściwie, u Google'a, Intela. Są też osoby z Europejskiej Organizacji Badań Jądrowych w Genewie u was. Ale wiem też, że jesteście otwarci na osoby zupełnie niezwiązane z branżą IT. Dużo takich osób macie? Jak wygląda przyjmowanie takich osób?
Czy dużo? No, względnie niedużo, biorąc pod uwagę rozmiar firmy.
Mhm.
Natomiast tak, jesteśmy otwarci na osoby, które się przebranżawiają. Wynika to stąd, że takie osoby mają troszkę inne doświadczenia, ale które często, gęsto można przenieść na pewne sytuacje ze świata IT.
Mhm.
Dodatkowo, ponieważ mają inny punkt widzenia i często na przykład to są osoby, na przykład, które pracowały z klientem albo z użytkownikami, potrafią troszkę inaczej spojrzeć na to, co się dostarcza na te interfejsy. Dać fajny pogląd na to. No jedną z takich osób ciekawszych rekrutacji albo ciekawszego przebranżowienia była osoba, która jest osoba, która <clears throat> zajmowała się konstrukcją mostów wcześniej.
Mhm.
Można powiedzieć, że dalej to jest inżynier, ale więc nie zrobił dużej zmiany, ale jednak ta zmiana jest duża i to widać też po tym, w jaki sposób pracuje i w jaki sposób chłonie wiedzę, co właśnie dla mnie jest bardzo motywujące, żeby zatrudniać osoby, które przebranżawiają się, bo z reguły mają już jakąś pewną wiedzę, nabyły jakąś wiedzę i są dalej chłonne tej wiedzy i chcą się uczyć.
Mhm.
No, są też częściowo się przebranżawiają, więc jest w nich duży potencjał.
Mhm. Czyli generalnie jest właśnie otwarcie i mam wrażenie też dużo poprzedniego doświadczenia można przekuć na nowe w firmie.
Zdecydowanie.
Dobrze, a powiedzcie proszę, jeżeli chodzi o dopasowanie do zespołu, bo jedna rzecz to kompetencje i wcześniejsze doświadczenia, a druga to myślę takie cechy charakteru i unikalne czynniki, którymi się wy decydujecie podczas rozmowy z kandydatami. Na co zwracacie szczególną uwagę podczas rozmów rekrutacyjnych?
Myślę, że jedną z głównych cech, których szukamy u kandydatów, to jest otwartość na komunikację i otwartość także na naukę, dociekliwość i takie ogólne dłubanie, uczenie się i doszukiwanie różnych nowinek, ponieważ niestety, stety, niestety w IT no, nie da się zatrzymać z nauką.
Mhm.
Cały czas coś się dzieje. Jest nawet żarcik javascriptowy, że tydzień bez nowego frameworku jest tygodniem straconym, ale to też pokazuje skalę jakby z całego tego środowiska, które wymaga ciągłego douczania się i nie zatrzymywania się.
Mhm.
Natomiast, tak jak wspomniałaś, te kwestie techniczne dajemy troszeczkę na bok, bo nawet jeśli ktoś jest fenomenalnym specjalistą, jest fenomenalnym inżynierem, ale jeśli się nie komunikuje dobrze z nami, ciężko jest się z tą osobą dogadać, może też w drugą stronę, bardzo dużo rzeczy będzie szło jak po grudzie i wielokrotnie wręcz nie będzie możliwe dostarczanie wielu rzeczy, więc taką główną cechą to jest uśmiech, otwartość na rozmowę,
Mhm.
Komunikatywność.
komunikatywność.
Mhm.
To też się ta komunikatywność wiąże z tym, że jednak pracujemy w modelu zdalnym i w modelu zdalnym trzeba nadkomunikowywać, <laughs> jeśli można użyć takiego słowa, niż właśnie nie dopowiadać czegoś, bo w tym modelu naprawdę jest hiperkluczowe to, żeby hiperkluczowa jest ta komunikacja, jest przekazywanie i dzielenie się wiedzą, bo można utknąć na wiele, wiele godzin, nie rozwiązać problemu i się tylko frustrować, a tak samo zespół nie widzi nas, nie siedzimy obok siebie, nie można kogoś walnąć w ramię, hej, pomóż mi, tylko właśnie trzeba cały czas o tą komunikację walczyć.
Mhm. Doprecyzowywać wszystko. Mhm. Mhm. Jako nasza firma partnerska wiem, że niedawno zaproponowaliście współpracę jednemu z naszych kursantów. A powiedzcie proszę, jakich obecnie ról poszukujecie, jakich osób?
Obecnie z takich osób z mniejszym doświadczeniem szukamy dalej osób od JavaScriptu, od Pythona, czyli backend development i data engineer.
Mhm.
To jest taka rola, która zajmuje się dziś przygotowaniem danych później dla osób, które się już te dane przetwarzają i trenują modele.
Mhm. Krzysztofie, gdy my ostatnio rozmawialiśmy, wspomniałeś o tym, że proces rekrutacyjny zaczynasz od rozmowy w środowisku, w atmosferze ogrodowej.
Zdarza się, tak.
<laughs> Powiedzcie proszę właśnie, jak wyglądają etapy rekrutacji w firmie, ile ich jest?
Bardzo dużo zależy, czy jest ogród pod ręką, <laughs> więc tu już jest jedna kwestia, która jest niestety zmienna.
<laughs> Czynnik, tak.
Aczkolwiek etapów jest kilka.
Są tak dokładnie 4 etapy. Z pierwszym etapem jest zawsze weryfikacja CV, tak?
Mhm.
Zwracamy bardzo dużą uwagę na to, jak CV jest przygotowane. Szczególnie jeśli chodzi o to są role takie frontendowe, javascriptowe, jeśli CV nie jest estetyczne, nie musimy mieć tego samego poczucia estetyki, ale jeśli nie jest estetyczne, to nie możemy i nie ma takiej dbałości o detale, no to nie możemy się spodziewać tego, że kandydat będzie dbał o te detale potem produkując kod.
Mhm. Tak. Mhm. Przy projektach.
To jest pierwszy etap, tak? Potem są 3 kolejne etapy. Rozmowa miękka, tak zwana behawioralna, rozmowa techniczna, przy czym rozmowa techniczna to może się składać z dwóch części, bo może być przesłanie zadania technicznego plus dogrywka lub też sama rozmowa, gdzie patrzymy, jak ktoś pracuje, jak się z nim pracuje.
Mhm.
Na koniec jest rozmowa z CEO firmy.
Mhm. Wspomnieliście o CV, że zwracacie na nie uwagę, a także o komunikatywności. Czy jest coś jeszcze, co powinien mieć kandydat, który stara się o staż w firmie?
Myślę, że poza samą komunikatywnością czy schludnie napisanym CV, to sama chęć jakby zanurzenia się w IT, ponieważ wbrew obiegowej opinii, która parę lat temu zaczęła gdzieś tam się pojawiać, że o, IT będzie spoko, przy komputerku posiedzę, to jest fajna pracka.
Mhm.
To jest bardzo wymagająca praca.
Mhm.
Niejednokrotnie jakby wydatek energetyczny przy tym biurku jest tak ogromny, jakby pracować fizycznie. I trzeba być też na to gotowym, bo jednak wyzwań jest zawsze sporo, dużo rzeczy potrafi się przekręcić w sposób taki nieoczekiwany, więc taka gotowość do ciągłych wyzwań i chęć na te wyzwania, żeby móc natykać się co chwila na nieznane.
Mhm. Mhm. To w takim razie może tak przewrotnie zapytam, czy jak najlepiej przygotować się do spotkania z wami? Co powinien taki kandydat wcześniej wiedzieć?
Ja zawsze wyznaję zasadę, że jak aplikuję do jakiejś firmy, co mi się w zasadzie nie zdarzyło zbyt często, <laughs> to zawsze robiłem podstawowe rozeznanie, czym się firma zajmuje, czy na pewno to jest ta firma, do której chcę iść, patrzę na rozmiar firmy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
To jakby taka pierwsza rzecz, która jest istotna. Ja zawsze zwracam uwagę na to, jakie później kandydat zadaje pytania, tak?
Mhm.
Bo to, jak ja zadaję pytania, ja wiem, po co ja zadaję, ale z drugiej strony bardzo mnie interesuje, co kandydat chce wiedzieć o nas i co go ciekawi, tak? Co go interesuje, w jaki sposób myśli, a to można zawsze poznać poprzez pytania, które zadaje.
Z reguły dla mnie taką rozmową, która się kończy twardym nie, jest rozmowa, w której kandydat nie zadał żadnego pytania. Jedynym wyjątkiem jest to, kiedy kandydat na samym początku mi dużo rzeczy albo opowiedział, bo na przykład zrobił porządne rozeznanie dotyczące firmy, chociaż zawsze i tak uważam, że jakieś pytanie się znajdzie.
Czyli takie otwarcie też i wychodzenie z inicjatywą, nie bać się po prostu zadawać pytań i być też przygotowanym do takich.
Tak, zdecydowanie, bo rozmowa kwalifikacyjna to jest rozmowa dla dwóch stron, tak? Tak samo jak okres próbny, to jest zawsze rzecz dla dwóch stron, czyli dla nas, żebyśmy my poznali kandydata, a także żeby kandydat poznał nas. Nie można kogoś poznać, jeśli się nie zadaje pytań.
Jasne. Super. W takim razie załóżmy, że mamy kandydata, który został zatrudniony w firmie. Powiedzcie proszę właśnie, jak wyglądają pierwsze dni jego pracy, jak wygląda praca codzienna.
To jest rzecz, czy tak zwany proces onboardingu, to jest rzecz, nad którą ciągle jeszcze eksperymentujemy. Natomiast ogólny schemat jest taki, że pierwszy tydzień, pierwsze 2 tygodnie to jest delikatne wejście w firmę, konfiguracja sprzętu, środowisk, zapoznanie się z materiałami, które mamy przygotowane. Tu mówimy oczywiście o kandydatach z mniejszym stażem, po to, żeby kandydat sobie mógł wypracować, zapoznać się ze sposobem, w jakim my pracujemy. Natomiast jakby sama nauka przez ten pierwszy tydzień, dwa jest jednym, bo najwięcej się nauczymy pracując później w projekcie i później jakiego kandydata kierujemy do projektu z bardziej doświadczonymi osobami właśnie po to, żeby mógł się uczyć cały czas. Dodatkowo w początkowym okresie, szczególnie właśnie te osoby młode mogą sobie pozwolić na to, żeby się uczyć, tak? Czyli nie widzimy przeszkody w tym, żeby ktoś między 2 godziny czy tam godzinę dziennie poświęcał na douczanie się, no bo wiemy, że oni tego potrzebują, że to jest de facto inwestycja nasza, czyli firmy w tego kandydata.
Czy po tym okresie próbnym jest właśnie rozmowa weryfikacyjna? Jakie są jeszcze możliwości rozwoju w firmie?
Jasne, mamy takie coś jak podsumowanie współpracy, bo nazwijmy to po 3 miesiącach, ale on odbywa się z reguły wcześniej, dlatego że po 3 miesiącach to już każda ze stron chce wiedzieć, czy idziemy dalej, czy nie. Rozmowa podsumowująca ona zawiera szereg ankiet, które mamy przygotowane, takich szereg narzędzi, które skonstruowaliśmy po to, żeby osadzić kandydata też pod kątem technicznym, gdzie on się znajduje na naszych macierzach kompetencji. I to jest punkt wyjścia, który możemy wyznaczyć dalszy kierunek jego rozwoju. Tak? Oczywiście ten kierunek wyznaczamy, żeby on był zgodny też z tym, z projektami, które realizujemy, po to, żeby kandydat miał praktyczną możliwość wykorzystania wiedzy, którą zdobywa.
I takie plany, nazwijmy to plany, wyznaczamy na 3 do 6 miesięcy. Dłuższe nie mają sensu, przynajmniej w naszej ocenie, bo lepiej jest skupić się na czymś małym, to dowieść, zobaczyć, że się zrobiło progres i potem zrobić to ponownie.
Mhm.
A jeszcze mamy też mechanizm bieżący, ponieważ każda osoba, która dołącza do naszego zespołu, ma regularnie ze swoim mentorem one-on-one.
Mhm. Mhm.
I w trakcie tych spotkań często wymieniamy się feedbackiem ze sobą, ale także możemy wprowadzać na bieżąco jakieś drobne korekty na podstawie może uwag tej osoby, czy mentor akurat zauważył, że możemy pójść w tym kierunku, więc cały czas mimo wszystko takich dalekobieżnych planów na szerszej perspektywie staramy się też patrzeć, czy na tej mniejszej, codziennej ścieżce też idzie wszystko w porządku.
Mhm. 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 Super, czyli taka właśnie komunikacja też mająca na uwadze to, żeby to dopasowanie było właściwe po obu stronach. Wspomnieliście o rolach, które aktualnie poszukujecie. Powiedzcie proszę właśnie, skąd czerpać informacje o firmie, gdzie, w jaki sposób aplikować.
Myślę, że podstawowym źródłem informacji o nas zdecydowanie nasza strona internetowa, a także nasze media społecznościowe, w szczególności jak ktoś memy lubi.
Mhm.
<laughs> Aczkolwiek rzeczywiście nasza strona internetowa jest zawsze dobrym źródłem informacji. Dbamy o to, żeby te informacje, które wrzucamy, były aktualne.
Mhm.
Ale także poza stroną, jeśli chodzi o oferty pracy na przykład, to warto nas szukać na różnych jobboardach.
Mhm. Okej. To jeszcze nawiążę do tego, że strona właśnie jest w języku angielskim. Wiem też, że pracujecie dla klientów zagranicznych. A jakie znaczenie, jaką uwagę przykładacie do znajomości języka angielskiego, jeżeli chodzi o zespoły IT?
Dużą.
Ogromną wręcz.
Mhm.
Nie zatrudnimy osoby bez znajomości angielskiego, chociażby dlatego, że część naszego zespołu to są osoby anglojęzyczne.
Mhm. Mhm. I deweloperzy także kontaktują się na przykład z klientami, tak?
Nie, staramy się, odeszliśmy od tego modelu, staramy się, żeby jednak za kontakt z klientem była odpowiedzialna osoba, która się tym zajmuje, czyli project manager.
Mhm. Mhm.
Ale tak jak powiedziałem, no jednak w dalszym ciągu klient może, znaczy z jednej strony mamy osoby anglojęzyczne, znaczy nie polskojęzyczne jako członkowie zespołu, ale z drugiej strony komunikacja z klientem też jest z reguły w języku angielskim, a jeśli mamy jakieś stand-upy, na które przychodzi klient, no to trudno, żeby komunikować się w języku polskim.
Mhm. Mhm.
A wychodzimy nawet z tym Krok do przodu, że nawet gdy mamy w perspektywie, że rozszerzymy zespół i to będzie osoba z zagranicy, całą korespondencję prowadzimy już od razu w języku angielskim, że w momencie, gdy taka osoba dołączy do naszego zespołu, nie będzie w tyle z całą komunikacją zespołową. Wystarczy, że przejrzy sobie wątek i jest na bieżąco.
Super. Dobrze, to w takim razie, jeżeli mogłabym Was prosić na koniec o takie podsumowanie, czy macie ze swojej strony jakieś rady dla osób przebranżowujących się?
Więc przede wszystkim, jeśli ktoś wchodzi do świata IT, niech dobrze się zastanowi nad tym, w którą część świata IT chce wejść. Może wszyscy myślą o byciu programistami, ale to też nie jest dla wszystkich. Ta praca może być dla niektórych bardzo nudna, a niektórych dużym wyzwaniem i świetną pożywką intelektualną. Ale jest dużo innych ról, do których osoby, które się chcą przebranżowić, mogą wejść. Scrum Masterzy, Project Managerowie i tak dalej, i tak dalej. No ten świat IT jest ogromny, dlatego dokonując wyboru przede wszystkim trzeba się bardzo dobrze zastanowić, w którą część tego świata chcemy wejść, bo to nie musi być koniecznie kodowanie. Jeśli już wchodzimy w to kodowanie, to myślę, że dobrze jest poznać podstawy jednego języka programowania oraz przynajmniej jedną bazę danych. Trzeba być bardzo dociekliwym i trzeba troszkę wyjść dalej niż Stack Overflow. To jest super miejsce wiedzy, ale Stack Overflow, coding style <laughs>
Zasługuję na kolejnego mema. <laughs>
No, czasami Ctrl-C, Ctrl-V nie starcza ze Stack Overflow, niestety.
to nie wystarczy, dokładnie. Więc umiejętność czytania manuali, instrukcji, umiejętność czytania błędów to są rzeczy, na które na pewno dużo osób też podczas rekrutacji zwraca uwagę.
Myślę też, że warto pozwolić sobie na poeksperymentowanie, bo tak jak Maciek mówił, nie tylko programowaniem żyje IT. I nawet jak ktoś wchodzi i zaczyna od programowania, to dać sobie taką przestrzeń, że kurczę, jeśli nie programowanie, to rzeczywiście coś innego, a może sieci, a może Scrum Masterstwo. Jest cała masa działek i jakby nie wyryć tego w kamieniu, bo rzeczywiście można w to wpaść i później jest problem wyjść, a może być dużo ciekawych wyzwań gdzie indziej.
Jasne. Super, bardzo Wam dziękuję. Ja ze swojej strony dopowiem może, że zachęcam również do zapoznania się z testami, które weryfikują to, w którą stronę chcielibyście iść podczas wyboru Waszej ścieżki kariery. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dzięki również.
Dzięki wielkie.